Za górami, za lasami, w pewnej gminie jak ze snu. W głowach uczniów pełnych marzeń, pomysłów cudnych mnóstwo śpi, czekających na tok zdarzeń. Na wycieczki, na przygodę, na zdarzenia i podróże. Latem, zimą, w słońcu, w deszcz, za nic mamy nawet burzę. Celem jest przygoda, wyjazd, spacer i zwiedzanie. Jak przegapisz, będzie szkoda. Wszystkich ślicznie zapraszamy. My, dzieciaki i nauczyciele. Wrażeń mnóstwo dla was mamy. W świątki, piątki i niedzielę.